Serce moje mm, zapragnęło miłości do Maryi. I znowu proszę Ojca mojego ukochanego, daj mi pokochać Matkę Twoją, y, tak jak i Ciebie kocham, Jezu. Nie czekałam długo. Kilka kilometrów od mojego miejsca zamieszkania spotkałam ją. Matka Boża Nieustającej Pomocy z Dzieciątkiem Jezus na ręku. Patrzy na nas, tylko czy my, tak sobie myślę, też patrzeć na nią umiemy? Tak jak z miłością na przykład patrzymy na zdjęcie kogoś, kogo bardzo kochamy, kto jest z nami blisko, a już nie jest z nami, bo na przykład zmarł. Patrzymy wtedy na takie zdjęcia, nawet łezka nam się zakręci wokół. Więc czy będąc w kościele, czy gdzieś w sanktuarium, jak patrzymy na Matkę Bożą, czy też tak odczuwamy, też tak nas poruszy serce? Nie wiem. Po prostu tu patrzę, Matka Boża jest z nami i tylko czeka na nasze zaufanie. Od tej pory coś we mnie drgnęło. Spotykam się z nią w klasztorze w Radziejowie, kiedy tylko mogę. Kiedy tylko jestem na zakupach. Zawsze idę, pokłonię się przy obrazie jej pięknym. Co środa odmawiam również nowennę do Matki Bożej Nieustającej Pomocy, a ona pomaga mnie i mojej rodzinie. Tylko tak mało od nas chce, żeby tylko jej zaufać, żeby jej zawierzyć. To nic nie kosztuje, ale ile możemy zyskać, to ten tylko może wiedzieć, kto się przekonał. A drugą Matkę Bożą, bolesną, spotkałam i poznałam w sanktuarium w Oborach. Ona też zapukała do mojego serca, bo tak jak ją, yy, tak jak ona ma właśnie dużo boleści w sercu, tak jest też dużo boleści akurat wtedy, co byłam u niej, było we mnie, w moim sercu. I tak dlatego tak szybko żeśmy się pokochały bez słów. Każda matka nosi w sobie boleść z różnego powodu. Ale obie moje matki, które są mi bardzo bliskie, pomagają mi do dziś, tak jak kiedyś moja mamulka najukochańsza.
Prowadziła mnie za rączkę przez tyle lat, ale po jej śmierci zostałam sama. I wtedy błąkałam się drogami, które prowadziły donikąd. Byłam samotna. Ale teraz nie jeden może mi zazdrościć tak wielkiej miłości, jaką mi daje wiara. A wiara to jest Matka Boża i Pan Jezus i zaufanie. Amen.